Siemanko ludziska, w tym odcinku Fortnite z tej strony Seba nagrywa i słuchajcie, dziś sobie zagramy duo z Piotrkiem kolejny raz. I słuchajcie, naszym dzisiaj celem będzie pokonanie Oscara, czyli tego bossa na mapie, jednego z najpotężniejszych. Pokonamy sobie tego bossa, zbierzemy kartę, do sejfu jeszcze zajdziemy. Mamy już jego zaproszenie również. A Piotrek sobie zmienił skórkę na miałśniaka.
Dzień dobry wszystkim, witam widzów Sebastiana, witam widzów na moim kanale. Dzisiaj sobie zrobimy duo, prawdopodobnie to jest moje ostatnie duo w tym sezonie, być może Sebastian jeszcze z kimś będzie grał. I zrobimy sobie dzisiaj safari, zrobimy polowanie na Oscara. Koty będą polować na kota.
Tak. To swoim widzom, słuchaj, powiedziałem, że nasz cel to będzie dzisiaj Oscar. A w ogóle fajna emotka?
Może być.
A, o, My Hero Academia! Emotka z My Hero Academii. Tak w ogóle obydwoje jesteśmy miłośniakami.
Myślę, że jesteśmy kotami z tej samej rodziny, ale nie jesteśmy obaj miłośniakami.
No ty masz skórkę miłośniaka, ja mam jakąś taką inną trochę. Dobra.
Dobra. Kurde, akurat nad posiadłością Oscara przelatuje autobus, boję się, że będzie tam dużo osób.
A no, chyba raczej tak właśnie. To niedobrze, co nie? Stary, mam tą emotkę, co mi ją okradasz? <laughs>
No się już nie chwalę tak.
Nie, nie chwal. Przecież, bo chciałem wziąć tą emotkę, którą w lobby puszczałem, tylko mi myszka się umsknęła.
No, no, no.
<laughs> Nie, no ale na serio, nie chwalę się aż tak.
No, widzę, już masz 142 poziom.
Tak.
Pomalutku mnie gonisz, ale coś czuję, że nie wbijesz już 200 poziomu przed końcem sezonu, został tydzień.
Nie. Raczej nie, przez tydzień to nie.
Obawiam się, że też będę miał problem wbić 37 poziomów w 7 dni. W zasadzie w 6.
Tak, bo to ciężkie. A ja muszę wbić 58, no to też mi raczej nie pójdzie.
No ja bym musiał 6 poziomów dziennie wbijać, to jest mało prawdopodobne.
6 poziomów dziennie, o Jezu. Okej.
Dobrze. Okej, zobaczę. W ogóle dzisiaj na odcinkach też czasami sobie leciałem właśnie na tego Oscara. Czasami tam nawet mało ludzi było, co nie? Tak zaskakująco mało. Zaskakująco dobrze, co nie? No bo ja lubię, kiedy jest mało ludzi. Kiedy w takich miejscach ludzi kompletnie nie ma. Dobra, muszę broni, muszę... A, ustawiłeś tam jakiegoś typa do pokonania, dobra. Ja sobie już potkę piję. A, nie może skoczyć, no.
Masz już jakieś bronie?
Mam jedną niebieską, której nie chcę. I mam jedną zieloną też.
Okej.
I też sobie potki zaraz wykupię. Po co ja dwie...
O, fajna niebieska broń.
Fajna? No ja taką nie za bardzo za takimi przypadam właśnie. To dałem ją tobie. Zapasy wyczerpane chyba. Ja. No dobra, mogę jeszcze apteczkę kupić. Dobra. Okej, mam jedną broń na razie, to tą bronią raczej Oskara nie załatwię.
Może to chcesz?
Pokaż. A, tą broń. No niby ona jest dosyć szybka, ale... Biorę tą zieloną, szczerze mówiąc.
Czekaj, a może to? Ty masz zieloną.
O. Okej, niech będzie. Ej, a oddać ci wtedy tą moją?
Co?
Oddać ci wtedy tą moją broń?
Nie, dzięki.
A, no dobra, to ją wywalę. Okej, jakiś ten typek ze zlecenia jest blisko nas. Żeby nas tylko kamera nie zauważyła, bo boss będzie wiedział już, o co chodzi. Że intruzi. O, skrzynka tutaj. Pompa! Wreszcie. Wreszcie pompa. Wreszcie coś cool. O. Tutaj wieżyczka jest. Nie widziałem tutaj wcześniej wieżyczki. Amunicja. O, granaty odrzutowe.
O, walizeczka.
No, walizka, no to świętość w Fortnite. Walizka, no to... No.
Dobra, gdzie może być Oskar?
Gdzieś bardziej na dole, ja chyba wiem, bo jest nawet zaznaczony Oskar. Stary, ja wiem, gdzie go szukać.
To prowadź.
Widzę go, ale on mnie nie widzi. Widzę go, ale on mnie nie. Stary, on się tak sobie chodzi i mnie nie zauważył w ogóle. Uważaj. A, no dobra.
O, dawaj, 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 dawaj!
No co jest? Jak on się uleczył?
Jest, poszło!
Okej, boty zginęły. O, mityk! Mityczna popunia. Intruz. A, bot. To był bot tylko. O nie, kolejny bot. A, to on go zabije. O, poszedł. Okej, szczerze mówiąc to... Dobra. Kurde, mityczna pompa.
Op!
Boty, zabiję je.
Dobra, wiesz, gdzie tu jest skarbiec?
Skarbiec? Właśnie nie wiem.
Dobra, widzę skarbiec, widzę skarbiec.
O, zobaczyłeś. A ja nie wiedziałem, tak szczerze mówiąc, gdzie był skarbiec, co nie? Wcześniej.
O, tutaj walizka. O, jest. Niech pilnuje.
Tak, niech nas pilnuje tutaj, żeby nikt się nie próbował włamać. Dobra, ja sobie tutaj kasiuka trochę wezmę. Potrzebuję.
Oj.
Przez przypadek strzeliłeś?
No.
O, ale ammo! Ale amunicji, wow! Amunicja to jest bardzo ważna. Ja już od pompy mam 57. O, skar!
Snajperki są.
A mogę tego skara wziąć? Znaczy ten karabin szturmowy?
A wiesz.
Napastnik. Uwielbiam takie karabiny. Z nich się mega fajnie strzela. Chociaż celownika to ja nie potrzebuję.
Ale magazynek powiększony by się przydał.
O, snajpa! Nie zauważyłem jej. Okej, biorę ją. Mam snajpę. To nie. No dobra, git. Mam taki już swój układ, co nie? Taki układ mam. O Jezu, kasę ci zabrałem. Okej.
Dobra, stąd chyba nic więcej nie potrzebuję.
Chyba nie, ja też chyba nie. Ja już tutaj...
Dobra, w sumie to łatwo poszło z Oskarem.
No właśnie myślałem, że pójdzie trudniej, no bo zawsze się bałem, że ty tutaj jakiś może przylecieć i nas zabić jeszcze, albo dwóch.
Myślę, że walizka mocno pomogła.
Tak, tak.
Możemy tutaj spróbować jeszcze. Kto tam jest? Valeria.
A ona! O Jezu, to ona jest potężna, no. Ona jest potężna.
Ale wydaje mi się, że wszyscy bossowie są na tym samym poziomie.
Znaczy tak, tak mi się wydaje, ale gdyby zrobić tak pojedynek bossów, to by się działo, co nie? Że każdy boss by walczył ze sobą, tak jeden na jeden na jeden na jeden na jeden chyba. Bo tam parę bossów na mapie jest. To by ciekawie było.
Dobra, tutaj gdzieś powinny być są samochody.
Ale masz fajną furę. Niezła fura.
Serio?
Aha, serio?
A, można otworzyć. A, to już...
Ktoś jedzie! Ktoś tam jedzie do nas. A,
Strzelaj do niego!
ano.
Serio, Seba? Oni nam rozwalili samochód. Bo nie chciał ci się strzelać.
Zapomniałem, że mogę się wychylić. Jest.
I don't see a clerk. Got the purple gun.
Okej, tam się gdzieś klepią. Ja już patrzę tam.
Tu u góry są. Przy punkcie meteorologicznym.
Tak. Z botami się chyba biją. Ono tam się z bossami chyba biją. Aj, co to za typek.
To jest pomocnik wynajęty.
Tak, chyba tak. O, tam ktoś kogoś zabił, patrz, leją się. Zabiłem go, jest! Nie wiedziałem, że tak pójdzie gładko z tym typem. Koronka! Kto bierze?
A bierz.
A, no dobra, dzięki. O, legendarną pompę miał jakbyś. Ej, stary, on miał legendarną pompę. Szybką.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Okej, jestem. Aj, przeładować snajper jeszcze.
I Valerię ktoś pokonał.
O nie, serio? A no, nie ma jej.
Nie, co, nie ma jej?
No, ktoś pokonał ją już.
O kurde, psia dupa.
Znaczy, ona się w ogóle nie wyświetla na mapie.
Czyli ktoś nas ubiegł. Ale możemy i tam i tak jechać.
No, chociaż tam...
A tutaj ktoś jest z medalionem gdzieś niedaleko.
Ja już tutaj próbuję kogoś zasnajpić, ale nie mogę namierzyć nikogo. Nikogo tutaj chyba nie ma. Póki co.
Serio?
Parasola nie... Stołu nie umie zniszczyć, no.
Potężne krzesło.
Potężne krzesło. O!
O!
Jest! A, on miał jedną broń.
No.
Ej, kamyczek tutaj leży. Kamyczek tam był jakiś.
Czyli pewnie element mozaiki.
No. No ja już tych kamyczków dużo zebrałem. Zrobiłem misję na zebranie 25 kamyczków takich.
Aha. Aha, bo ty tutaj chcesz wjechać, no tak, bo tam jest strefa.
Tam ktoś się strzelał, nie wiem gdzie, ale...
Typek!
O kurde! Serio?
Nie! Jezus Maria!
Uff.
Mityka miał. Dwa mityki.
Nie sądziłem, że tak dobrze będzie strzelał, tak to by wyszedł i bym walizkę rozstawił. Mój błąd.
Chociaż ja mu też z samochodu ze snajpy 110 zadałem, no ale no i tak nie poszło.
Dobra, Oskara upolowaliśmy. To teraz albo Valerii, albo Niż, albo Montaga? Nie wiem, Montaża? Nie wiem, jak to się wymawia.
Albo Petera Griffina.
Ja już mam tę misję zrobioną.
A.
Mam Valerii, Niszę i Montaża. Albo Montaga. Zaraz zobaczymy, gdzie leci autobus i wtedy zdecydujemy.
Mhm.
Okej, Valeria... Kurde, wszystko blisko linii lotu. Myślę, że możemy do tego, do ostatniego. Tutaj w ten obszar.
A, okej.
W Odysei mam już zrobione jedno zadanie. Muszę zebrać jeszcze 23 elementy kafelki mozaiki. Czyli jestem w połowie już ponad. Jak zbiorę wszystkie, to dostanę nowy ekran ładowania z tą mozaiką, na której jest Cerber, więc myślę, że to potwierdza to, że kolejny sezon będzie sezonem greckim z bogami, półbogami, herosami.
O!
Kurde, autobusu nie widzę, a tu jest. Jest bardzo daleko od kamery.
No właśnie mi też tak jest. Co nie, że taki bardzo daleko jest. Mnie też tak jest.
Nazwa postaci, której się robiło zadania na mozaikę, nazywa się Odyseja, więc to też nazwa z mitologii greckiej, nawiązująca do Odyseusza.
Tak, Odyseusz. I na przykład Homer, co stworzył, co nie Iliada i Odyseja.
Kto?
Homer chyba.
Homer! <laughs> A nie, Homar to takie zwierzę.
No, powiedziałem Homer.
Powiedziałeś Homar.
A, no ale no dobra, przejęzyczyłem się. <laughs>
Na razie widzę, że są typy tutaj. Przynajmniej jeden przed wejściem.
Nie! Nie macie typie, już za 2 minuty zginiesz.
O, to jest kolejny, cholera. Kurde, tutaj ktoś jest obok mnie.
O, to o, ma tarczę z pistolecikiem.
Strzela do mnie.
Czekaj.
O kurde, serio, taki początek. Seba, mówię, że ktoś do mnie strzela, czemu mi nie pomagasz? Dzięki za pomoc, nie?
Okej. Tak, tylko tam mnie jeszcze atakował.
Nie, Sebastian, mówiłem ci, że mnie atakuje, a ty sobie polazłeś gdzieś dalej coś zbierać.
To jest boss, no nie.
Serio z bossem jeszcze raz walczył?
Właśnie nie wiem. Boksuję.
Nie odzyskuj mnie teraz, uciekaj stąd, schowaj się w krzaka gdzieś, potem wrócisz. O Jezus, Sebastian, zero współpracy. Dobra, cię chyba nie gonię, nie musisz aż tak daleko uciekać, bo potem już będziesz wracał pół godziny, a to jest w strefie poza burzą, w strefie burzy. Dyskretnie, dyskretnie, żeby cię nie zauważyli. Nie no, strzelają do ciebie cały czas. Za bardzo, po co tam idziesz do niego?
O.
Masz tarczę, to z tarczą biegaj, żebyś się chociaż osłonił przed tymi strzałami. No i teraz mnie spróbuję odzyskać.
Nie widzi mnie. Nie. O!
Uch.
No nie.
O kurde, kto to?
Widzisz, kto zastrzelał, czy nie widzisz?
Nie widzę. O, tutaj! Podkopał się jakoś.
O! Weź teraz ty medalion.
Okej. Muszę się uleczyć.
Burza nas goni.
O nie. Gdzie to jest skarbiec, jest kurde.
Trudno, oleć skarbiec. Przeżyliśmy, to już jest dużo. Dobra, mi by się potki przydały.
A mi rybki, żeby się uleczyć.
Dawaj, to są beczki, chodź do beczek.
O. Idę, idę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Kamyczek. Zbierz go.
U mnie go nie ma.
A, u mnie jest kamyczek.
Ty zrobiłeś misję z pudłami, czy nie zrobiłeś?
Z pudłami?
No.
Czekaj. A to w odwet, czy nie?
Nie, to były misje tego, Solid Snake'a.
A nie, bo ja go odblokowałem jego drugi styl.
Odblokowałeś już?
Tak, tak.
A, no dobra, spoko.
Dzisiaj już drugi styl odblokowałem, no. O, typek tutaj, nie zauważyłem go. O. Ona też wygląda jakoś grecko, co nie?
O, walizka. Czy ona wygląda grecko?
No tak.
No, w sumie tak.
W sumie trochę grecko. Tak mi się kojarzy zawsze, no.
Dobra, jedziemy. Moment, potrzebuję jeszcze...
To może...
Muszę jedną broń wymienić. A może i nie. No dobra, potem sobie coś znajdę innego.
A co to za czerwony obszar przed nami?
To jest te zlecenie.
A, okej.
To jest te zlecenie, no. Bo my mamy jeszcze ponad 3 minuty zlecenia, żeby go załatwić. Tą czaszkę taką.
A serio?
O Boże! Utknął.
Dobra, wychodzimy.
Już nie ma co teraz. Uuu!
O kurde, skąd?
To chyba ta czaszka.
Prawie go załatwiłem. O,
O nie! Co jest? Nie zauważyłem go.
o nie, serio, myślałem, że jestem kompletnie niewidzialny.
Znaczy zawsze jest się trochę widzialnym, jeśli ma się kamuflaż, co nie? No to tak.
O, masakra, mi się to nie nagrywa nic.
To ci się nie nagrało?
Nie.
Aha, a u mnie się nagrywa.
Ile czasu już gramy?
22 minuty.
To co, jeszcze jeden szybki meczyk?
No nie wiem, możemy spróbować.
O, masakra, serio.
No to... No.
Dobra, to zostaną Valeria i Nisza.
Okej, niższe.
Zobaczymy, gdzie leci autobus. Aż teraz nie zaczynam nagrywać. Także jeżeli jakiś mój widz tutaj dotarł, to go serdecznie pozdrawiam. I nie zapraszam na swój kanał, bo nie będzie co oglądać.
Aha. Może się jeszcze uda jakiś szybki meczyk. No, jestem już w grze.
Uda ci się na pewno uda, tylko pytanie jak szybki, jak krótki.
No właśnie. To jest dobre pytanie.
Kurde, nie wyświetla mi się, gdzie jest Nisza.
Mi też chyba.
Weź sprawdź, gdzie jest Valeria i Nisza.
A, tak, bo ja mam jeszcze te zadania, no tak.
Jesteś w stanie sprawdzić, czy nie?
O tak, no. Zaznaczyłem.
A druga, Valeria?
Walerii nie mam u siebie.
A, to już musiałeś to zrobić. No dobra, to idziemy do Niszy.
Czyli tam, gdzie jest te niebieskie. Tam, gdzie jest ten niebieski punkt chyba.
O, teraz mi się wyświetla. No, tam gdzie jest czerwony punkt. I niebieski teraz też.
Tak, no. No, tam jest...
A Valeria jest tutaj, tam gdzie są karkołomne koleje.
A, okej.
Dobra, lecimy.
Kurde, ale byśmy mieli małego farta, gdyby udało nam się pokonać trzech bossów w jednym odcinku.
No.
Fakt faktem żadnego dobrego miejsca jeszcze nie było, ale zawsze to coś. Okej, widzę przynajmniej jedno duo, które tutaj leci. Widzę drugie duo i widzę trzecie duo.
Też. Co? O nie, 6 osób chyba, żarty jakieś.
Plus nasza dwójka, to już jest 8.
8 osób na tej jednej miejscowości małej. No czego oni chcą? Wlazł na dach tutaj, jeden tutaj się z kimś bije. Ja nie wiem. Takie, no nie rozumiem. No jeszcze boss mnie atakuje. Jeszcze boss mnie atakuje. Z bossem to już nie mamy szans bez broni. O, pompa. Aha! Ej, stary, powiedzieć coś?
No.
Ej, ja bota atakowałem, a bot se zaczął tańczyć.
A, super.
Bot se zaczął tańczyć. Bota atakuje.
Już idę do ciebie. O, ktoś do mnie atakuje. Gracz mnie jakiś atakuje.
O nie, boty! Boty, nie utrudniajcie mi.
Coś pokonał niszę.
No ja pokonałem.
Serio sam pokonałeś?
Nie, ktoś wystawił skrzynkę. Znaczy tą walizkę, prawie dednąłem.
No właśnie też, dlatego <laughs> ja się uciekam.
I nie wziąłem medalionu. Kurde.
O kurde, walizka we mnie atakuje.
Ajajaj. Kurde, nie było warto.
O, strzela do mnie, strzela do mnie.
Nie, dednę, dednę. Już po mnie, już po mnie. No kurde. Jezus Maria, no ile on ma HP, no? Założę się, że miał 1 HP i tyle.
O kurde, serio. O, dobra, to był faktycznie szybki meczyk.
Nie, tu ludzi za dużo jest.
Ech, no ale to dlatego właśnie ja nie lubię latać w takie miejsca.
No właśnie, ja też.
Ale przynajmniej misję udało nam się porobić i do tego jeszcze zostało misji do zrobienia w odwecie.
Tak. No dobra, słuchajcie widzowie.
Sebastian, zadam pytanie.
Słucham?
Zadałem ci pytanie.
Czekaj. Tak, zrobiłem.
Ale zadałem ci pytanie, ile ci misji zostało do zrobienia?
Wszystkie chyba zrobiłem. Bo mi się już...
Co, dostałeś ekran ładowania z odwetu?
Czekaj, tylko wyjdę do lobby i zobaczę. Bo mi się już nie wyświetla w ogóle w tych zadaniach. Tak, dostałem.
O, to ładnie.
Dostałem ten z jak Jonesy niesie bananka. <laughs>
To jak skończysz nagrywać odcinek, to przyjdę zobaczyć, jak wygląda ten ekran ładowania. Mi brakuje dwóch misji do zrobienia.
Tak. No dobra, słuchajcie widzowie, jeśli wam się podobał odcinek, to subskrybujcie kanał, lajkujcie i komentujcie.
Elo!
Elo.